Witam Was na kanale Dart Almost Lord. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć troszeczkę o droidzie 327T i pokazać, w jaki sposób prosto zbudować go z takich podstawowych klocków Lego, które są dostępne w większości domów albo można coś tam sobie dokupić na Bricklinku. Dlaczego akurat taki temat? Dlaczego akurat droid 327T? Ponieważ nie pojawił się on w żadnym zestawie Lego, a tak jak powiedziałem wcześniej, skonstruowanie go jest dosyć proste. Natomiast może na początek kilka informacji o tym droidzie. Droid wygląda następująco. To jest jego zdjęcie znalezione w internecie, czyli widzicie masywna konstrukcja u dołu, trudna do przewrócenia, poruszająca się na gąsienicach i dosyć smukły tułów, sylwetka. Także jak widzieliście tutaj na zdjęciu, nie powinno być problemu z odtworzeniem go z klocków Lego. Zanim zaczniemy budować, może jeszcze trochę informacji o samym droidzie. Ten droid po raz pierwszy pojawił się na ekranie w 9. odcinku pierwszej serii Wojen Klonów, czyli to był bodajże rok 2008. Ten 9. odcinek to jest Peleryna Ciemności. Może ja pokażę fragment klatki z tego filmu. Tutaj macie klatkę z filmu, gdzie widać dokładnie tego droida. Świecące oczy i tak jak mówiłem, masywna podstawa na gąsienicach. Natomiast tak prezentuje się moja wersja tej figurki zbudowana z klocków Lego. I za chwileczkę sobie pokażemy, jak taką figurkę samodzielnie zbudować. Ok, co nam jest potrzebne? 4 czarne klocki łączące elementy Lego pod kątem 90 stopni. Będą one nam służyły do połączenia takich oto klocków służących za <clears throat> prowadnicę, gąsienicę tego robota. Dwa takie ciemnoniebieskie, granatowe daszki, które będą imitowały dół robota, ten masywny dół, o którym mówiłem. Połączenie takich dwóch daszków da nam ten dół.
Na górze będzie płytka 2x2 z jednym pinem na górze, też w kolorze granatowym. Taką kopułkę tworzącą razem z okrągłym szarym klockiem z dziurką, też 2x2. Korpus będzie zbudowany z bara trójeczki, na którym będzie się opierała konstrukcja. Jeszcze będą nam potrzebne dwa takie elementy okrągłe z dziurką, które będą fragmentami korpusu i dwa takie malutkie też z Technicsa elementy łączące. Ręce będą wykonane, każda z rąk będzie wykonana z dwóch elementów takowych i góra robota z takiego elementu będą barki tego robota i standardowa taka lornetka w kolorze ciemnoszarym będzie nam robiła za głowę i oczy robota. Całą instrukcję, jak to złożyć i kolejne elementy umieszczę też na swoim kanale instagramowym, także tam będziecie mogli zajrzeć po szczegółową instrukcję, która będzie sfotografowana krok po kroku. Ok, to co? Budujemy. Troszeczkę musiałem tutaj zmienić układ kamery, także troszeczkę mi będzie obcinało głowy, ale chodzi o to, żebyście dokładnie widzieli, co się dzieje tutaj przy budowaniu. Te dwie płytki łączymy z góry trzecią granatową, także mamy wszystkie trzy granatowe elementy wykorzystane. Dokładamy do tego gąsienice. Tak jak powiedziałem, gąsienice będą na takich czterech elementach tutaj podpięte od spodu. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, czyli mamy ten dół robota. Do tego dopinamy po bokach dwie gąsienice. Od razu Wam powiem tutaj, nie byłem w stanie zrobić jednej rzeczy, bo jak sobie zobaczycie na filmie, to ten robot tutaj ma w gąsienicy 5 rolek, natomiast ze względu na długość klocków ja dałem 6 rolek, więc to jest pierwsza różnica między tym, co zobaczycie na filmie, a tym, co montujemy. Mamy w takim razie coś takiego. Jedziemy z tułowiem. Tułów zaczynamy tutaj, zobaczycie na filmie, jest też taka szara kopułka i pod to podpinamy po kolei.
ten bar trójeczkę. Na to wkładamy klocek techniksowy i do tego dokładamy taką szarą tulejkę. To będzie imitowało, zobaczcie, takie wypustki, które były na tułowiu tego droida. On nie był taki bardzo smukły, tylko miał takie po bokach wypustki, więc fajnie to imituje. Kolejna rzecz to jest taka tulejka w kolorze perłowym. Dałem taki perłowy kolor, żeby troszeczkę tutaj było takich połyskiwań. Ten droid jest metalowy, więc ten kolor bardzo fajnie tutaj, ten klocek bardzo fajnie robi nam robotę takiego metalicznego poblasku. Do tego dokładamy odwrócony do góry nogami klocek, mały pin z tulejką i na to nakładamy ramiona robota. I to jest druga różnica, o której Wam muszę powiedzieć, między tym, co budujemy, a tym, co zobaczyliście na filmie. Te ramiona robota są dużo szersze niż w oryginale, ale no nie dało też się tutaj inaczej połączyć. Chyba że znajdziecie jakiś pomysł na to, jak można te ramiona przebudować, żeby dostać wersję tego robota jeszcze bardziej zbliżoną do tego, co na filmie. Także czekam na informację od Was. Może macie taki pomysł. Chętnie wykorzystam, nakręcimy drugą wersję tego filmu z poprawionymi ramionami. Dobra, natomiast jedziemy dalej. Do tych ramion dokładamy ręce. Tak jak mówiłem, składają się z dwóch elementów. Mamy pierwszą rękę, budujemy drugą. Dobra, troszeczkę tu schodzi, jak to połączyć w ten sposób. O, mamy drugą rękę. No, powoli chyba zaczyna przypominać to, co chcemy uzyskać. Co nam zostało? Podpięcie głowy, czyli... Oj, sypią się klocki. Drugi element taki techniksowy i do tego lornetka w kolorze ciemny szary. Wpinamy tutaj i mamy gotowca. Mam nadzieję, że Na tyle jest to proste i wytłumaczone, że dacie radę. Natomiast tak jak mówiłem, jeżeli chcecie bardziej szczegółowe zdjęcia robota i bardziej szczegółową instrukcję, wpadajcie na mojego Instagrama. Tam to znajdziecie. Dzięki.